Pan Tomasz mieszka w małej miejscowości Bernacice Górne, niedaleko Głubczyc. To w województwie opolskim. Jest robotnikiem budowlanym, prowadzi spokojne i skromne życie. Dziś to życie nabrało kolorów. Pan Tomasz zdobył Punto Evo w loterii kas Stefczyka cztery fury roku.
Wysłałem es em es a w loterii, no i całkiem zapomniałem, nie, że wysła, wysłałem es em es a. No później dzwonią do mnie, mówią, że wygrałem auto. W początku nie wierzyłem, dopiero jak zadzwonili z, ze skoku i powiedzieli mi, że wygrałem główną nagrodę auto, nie? No to radość była, nie? Lepsze mieć nowe niż starsze, nie?
A do szczęścia trzeba było bardzo niewiele.
Pan Tomasz Sadło jest członkiem naszej kasy od lipca tego roku, dokładnie piętnastego lipca. Zaciągnął pożyczkę na cele konsolidacyjne. Także współpraca okazała się bardzo trafna, ponieważ wygrał, wygrał główną nagrodę w loterii cztery fury roku.
Cieszę się bardzo, że
Przekazanie nagrody już tradycyjnie odbyło się w centrali Skok Stefczyka w Gdyni Redłowie. A kluczyki do nowego auta wręczyli panu Tomaszowi wiceprezes kasy Stefczyka Ryszard Czerwonka oraz dyrektor makroregionu zachodniego Justyna Chodaczyńska.
Koniecznie. Jeszcze raz gratulacje, niech się nie psuje. Niech inni też grają. Zawsze wygrać można. Jeszcze, jeszcze jeden na pewno jest do wylosowania.
Bez różnicy, tak? Czy jest to osoba, która oszczędza, czy jest to osoba, która zaciąga kredyt. Tak naprawdę wszyscy są w naszej kasie równi i mają szansę na wygranie e, nagrody tak naprawdę z najwyższej półki, czyli samochodu, sam, samochodu osobowego. Ludzie przychodzą do naszych kas, mówią o tym, że inni członkowie opowiadają, że jest taka możliwość, że, że mamy atrakcyjne nagrody, że poprzez zapisanie się do kasy można wygrać jedną z nagród, nie tylko główną. I to, to tak naprawdę wpływa na to, że przychodzą ludzie, zapisują się i mają szansę kolejne osoby i kolejni członkowie wygrać nagrody.
No wygodnie, wygodnie, dużo miejsca. No pachnie nowością. Gdzie do pracy? Na budowę z takim autem? Nie za bardzo. No i teraz będę jeździł po rodzinie, nie? Żeby pokazać nową furę.
Pierwsze dwa auta trafiły do członków kas do Rzeszowa i Elbląga. Prócz tego rozlosowano masę innych nagród, jak wycieczki zagraniczne, aparaty cyfrowe, kuchenki mikrofalowe, odkurzacze, grille elektryczne i odtwarzacze D V D.
Jesteśmy najlepszą kasą. Jesteśmy w najlepszej grupie najlepszych kas spółdzielczych w Polsce. Jesteśmy organizmem światowego ruchu spółdzielczych kas, więc to jest dla nas wielka przyjemność rozdawać samochody naszym członkom.
Gwarancję w przypadku tego autka mamy trzyletnią, bez limitu kilometrów.
Już na początku stycznia dowiemy się, do kogo tym razem uśmiechnie się szczęście i kto będzie zdobywcą ostatniej głównej nagrody w loterii cztery fury roku.
Mamy również trzy lata gwarancji na powłoki, system A B S. W standardzie mamy tutaj trzy poduszki powietrzne, tak? Są dwie. Tutaj mamy wspomaganie standardowe kierownicy.
Wygrana jest w zasięgu ręki. Wystarczy wziąć pożyczkę gotówkową, założyć rachunek osobisty lub złożyć wniosek o wydanie karty Visa Skok. Zapraszamy i życzymy powodzenia.